Szyndzielnia to była fajna, co? W multiprzejeździe.
Szyndzielnia?
No!
Ja nie pamiętam. Nie.
Tak, siedziałyśmy w Warsie wtedy. Jelcz Laskowice, muszę kiedyś tam pojechać. O.
O, do Ustki chodź.
Do Ustki jedziemy teraz? Dobra. Ja lubię Ustkę.
Wiesz, kiedy ja byłam w Ustce? 30 lat temu.
A ja w Ustce byłam 7 lat temu, 8. 7. Albo 6. 11:57.
Jeszcze nie ma. O, to dobrze.
Siadamy. Zdążymy?
6 minut. Tak.
Zdążymy wsiąść? <laughs>
Chodź, proszę.
Dobra, no niech wsiadają.
Jeszcze wysiadają.
Chyba się rozmyślam. Ja do Ustki nie jadę. Chodźmy, pojedziemy do Kołobrzegu. Co? Czy nie?
Malczewski?
Malczewskim? On już pojechał. To co robimy? Szyndzielnia. Pojechałabym, bo ja lubię Poznań, wiesz, przez Poznań.
To chodź do Jelcza Laskowice.
Ale to nie będzie Intercity, nie? Chodźmy, lokomotywę jeszcze zobaczymy. Zrezygnowałam w Szyndzielni. Wyczółkowski odjechał. No i co? Ja Orzeszkową nie będę wracać jak ciągle.
To chodź tym Artusem do Gdyni. 12 coś.
To ja Boznańską pojadę do Krakowa. Już odpalona jedzie niunia.
Ale krótki skład, ma 5 wagonów?
Bardzo. Taki kawał. A może jeszcze tam gdzieś dodają wagony, czy nie? Mi się tak wydaje, bo 5 przez całą Polskę.
To za mało.
No Ustka jest piękna. Byłam 2 razy i bardzo polecam. Ja na Hetmana jeszcze idę. Jedziemy Hetmanem?
Do Opola?
No.
A która jest Hetman?
Do Lublina. Można pojechać do Krakowa, do Rzeszowa, Leżajsk, Nisko, Lublin, Hetman. Tylko pamiętaj te szachy ze sobą. Tylko królowa może wsiadać do Hetmana. Ja.
Czyli ty.
<laughs>
A no tak, już koło 13 jest, no. Tak? 13 chyba 30.
Nie wiem, bo ja nie jeżdżę z Wrocławia Hetmanem, wie pani. Ja szyndzielnią nie jadę. O! 5?
6.
A no, bo jeszcze tak.
Z Warsem.
To jest bardzo mało. Ja wsiadam, ja lubię długie składy, tak jak Orzeszkowa, które się zatrzymują poza peronem. Takie wsiadam. Po 12 wagonów, a 5 to jest za mało, bo nie ma, nawet nie ma co tam zwiedzać.
Szkoda chodzić nawet po składzie.
Szukam wagonu szóstego, ale trzeba czekać na aż dojedzie. <laughs> Na razie nie ma. Prywatne wagony jadą dla mnie. <laughs> Szósty to jest dostawiony, proszę bardzo.
O, pusty nawet.
Pusty? O, szósty. I lokomotywa z drugiej strony też. O, odjechał.
Dobry.
Dzień dobry.
Pani Sylwia, jaka podróże?
No?
Poznałem panią.
<laughs> Miło. <laughs>
Kurde, ja tak kurde myślałem, kiedyś się z panią spotkam, a wreszcie się coś udało.
No.
To jedziemy tym samym pociągiem. A ja tym pociągiem często jeżdżę.
No.
Też bardzo zauważyłem właśnie, że Orzeszkowa właśnie, Śnieżka też widziałem, pani raz jeździła.
Praktycznie co tydzień. Jak jestem we Wrocławiu. Śnieżka, Asnyk, którego nie lubię, ale nim jeżdżę.
Ostatnio właśnie jechałem z Widzewa w poniedziałek.
Nawet Baczyński będę jechała, o. I jeszcze jakim? Nie, i Karkonosz. Nie, i Śnieżką.
Karkonosze.
Nie,
I Dąbrowską ostatnio jechałaś.
O, Dąbrowską jechałam w piątek, tak. A tak to są takie pociągi, którymi jeżdżę, nie? Najbardziej Orzeszkowa, Karkonosze. Orzeszkowa i Karkonosze, bo tak naprawdę Orzeszkowa to Karkonosze, ona się zamienia, nie?
No tak.
Także ten sam pociąg akurat przypadkiem, nie?
Ja właśnie pierwszy raz Orzeszkową jadę, bo zawsze jak w Radomsku jestem, to widzę Orzeszkową jak jeździ. Jak na przykład do Łodzi jeżdżę na studia, no to widzę jak jedzie akurat przez Radomsko do Warszawy, tak?
No.
Więc, bo ja jeżdżę Chemikiem na przykład nieraz do Łodzi, czy co tam jeszcze jeżdżę?
A co właśnie jedzie do Radomska stąd?
Na pewno do Orzeszkowa jeździe, jeździe Fredro, Nałkowska jedzie.
O, Nałkowska.
Nałkowska też jeździ, tak.
A Słowacki?
Słowacki nie, Słowacki to przez Łódź jedzie. Przez Ostrów.
Aha, no właśnie. A, to tak jak ta, Dąbrowska przez Ostrów.
No, Asnyk też.
No. Dlatego ja zawsze lubię przez Opole, nie wiem. Częstochowa, Opole to jest moje ulubione. A te Radomska i <laughs> Ostrowa to...
I Koluszki.
Chociaż kiedyś do Radomska przyjadę do Koluszek, o. To jedziemy bez lokomotywy dzisiaj. <laughs> No trzeba zaraz iść, nie? Ja mam w szóstym wagonie, a ty?
Szóstym? Ja też jestem szóstym, tak?
Tak? Może koło siebie jeszcze. Wsiadam, bo jest minuta do odjazdu. Sama zauważyłaś, że ciągle szóstym i piątym jeżdżę, nie? No, ale 13.
Zamiast 13.
zawsze powinnam, nie? No ale dobra.
Ale już miała fajne widoki z tyłu.
No wiem, wiem.
Wiesz, jak się ustawić.
Tak. Mhm. Wiem, jak się <laughs> ustawić <laughs> przodem do tyłu.
No.
<laughs> O, proszę zamknąć ostatnie drzwi.
Muzyczka.
Informujemy, iż w związku z oczekiwaniem na wymianę lokomotywy nasz pociąg odjedzie z opóźnieniem około 15 minut.
15 minut, wspaniale!
Opóźnienia?
Zapraszam panią, zapraszam panią, idziemy.
O! A nie, naprawdę?
Naprawdę 15 minut, wspaniale.
Tak? O, ty, można kawę wypić.
Zaraz zadzwonię, podziękuję.
Chodźmy do Warsu.
Nie ma.
<laughs> Musi być najpierw ten was.
Nie ma bardzo. Tak, bo to co...
Pan wychodzi całkowicie?
No, wyjdzie tam sobie gdzieś i pójdę dalej.
Aha, no dobrze, też sobie idę.
Najlepiej to tak w 13, 12. Ja lubię, tam są przeważnie wolne miejsca. Mhm.
Ale to przecież wiadome było, że będzie opóźniona. A mówiłam, zanim wsiadłam, jak tą siódemką, tamtą siódemką ma jechać, to będzie opóźniona.
Ale zawsze jest opóźniona.
Jak będzie dziewiątką jechał, to on był na czas, pamiętasz?
Tak.
Ani minutę się nie spóźnił. Także zapraszam moje skromne progi TLK.
Który apartament?
Apartament 60 K.
Szósty?
To dobrze, że opóźniony.
Można chwilę pogadać dłużej.
Taki mamy wieszaczki w TLK. Bardzo fajne.
Podjechała lokomotywa.
Podjechała? No, bo miała być inna trasa w tą stronę, to gdzie bym zajechała? Na Wrocław Zachodni. A tak to przynajmniej według planu jadę. Jakie mamy pociągi Hetman? Tam jest szkuner z tyłu. Ja bym chciała Wielką Sową pojechać jeszcze, ale to KD. Dajcie znać, kto <laughs> będzie jechał, to się dosiądzie. KD. To przyspieszony pociąg Orzeszkowa do Warszawy odjeżdża z toru peronu drugiego przy torze trzecim.
A tego to nie wiem.
Czy z toru trzeciego przy peronie drugim.
Nadawałabyś się.
<laughs> Ostatnio to siedziałam, to okno otworzyli na taki przeciąg, że włosy to miałam tak.
K.
Takie miałam włosy. <laughs> O, lokomotywa jedzie jeszcze <laughs> za nami. <laughs>
Szanowni Państwo, dzień dobry, witamy w pociągu TLK Orzeszkowa numer 61100 ze stacji Wrocław Główny do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Oława, Brzeg, Opole Główne, Lubliniec, Częstochowa Stradom, Częstochowa, Radomsko, Piotrków Trybunalski, Koluszki, Żarnów, Warszawa Wschodnia, Warszawa Centralna.
Wysiadam na zachodniej, to był fajny przejazd. Pokażę Wam jeszcze wjazd na zachodnią, więc patrzcie.
Za każdym razem narzekam, ale Orzeszkowa jest najlepsza, naprawdę. Super godziny, nie to co inne pociągi. Pół Polski przejechałam, było super. A dużo znajomych w pociągu, także fajnie, fajnie. A tutaj widzę, że wjeżdża SKM S40. Także S40. Zostawcie subskrypcję, lajka, buziaczki, wszystkiego dobrego.